Cześć, mam na imię Paulina i jestem praktykantką w zespole Center of Excellence w E Y Polska. Poza tym na co dzień bardzo lubię podróżować i czerpać z życia pełnymi garściami. W moim życiu zdecydowanie też nie ma nudy. Aktualnie poszukujemy ciekawych osób z pasjami, które wzmocnią i ubarwią nasz zespół. Mam przeczucie, że to możesz być Ty. Zatem pozwól, abym pokrótce opowiedziała Ci, czym się zajmujemy na co dzień. Współpracują z nami osoby zarówno po kierunkach typowo ekonomicznych, finansowych, jak i humanistycznych. Także nie musisz studiować finansów i rachunkowości, żeby do nas dołączyć. Em, Na inne kierunki również jesteśmy otwarci. Dla nas najważniejsze jest to, jaką wartość dasz nam od siebie. Otwarty umysł, chęć nauki, ponieważ też na starcie pokażemy Ci wszystkie procedury, którymi zajmujemy się na co dzień przy współpracy z głównym działem audytu. C O E będziesz wspierać, e, i weryfikować poprawność danych finansowych spółek w oparciu o aktualne przepisy oraz politykę rachunkowości, e, i to nawet dla największych spółek giełdowych, zanim dane zostaną puszczone do informacji publicznej. Będziesz pracować u nas w zespole, także nie bój się rzucenia na głęboką wodę, pomoc będzie na wyciągnięcie ręki. Pasujesz do nas, jeśli posiadasz zdolności analityczne, Excela chociaż w części masz w małym palcu, dobra organizacja pracy jest Ci także dobrze znana, a dodatkowo cechuje Cię rzetelność, ambitność, samodzielność, jak i oczywiście pracę w zespole. Czujesz, że mówię o Tobie? Zrób już dzisiaj pierwszy krok, aplikuj do nas i spotkajmy się na żywo. Do zobaczenia!